Jest dom trochę wyremontowany, jest nowa elewacja, ale chcę, żebyście zwrócili uwagę, że jest taka mozaika. Ta mozaika to była zrobiona w tym celu, żeby zasłonić krzyż, ponieważ nasze siostry, kiedy miały zamieszkać, namalowały krzyż, duży krzyż był namalowany na ścianie. I kiedy był znacjonalizowany ten budynek, zamalowano krzyż. I po jakimś czasie wizerunek krzyża znów się ukazał, więc znowu zamalowali. Nie dali rady, krzyż znowu się ukazał, więc była położona mozaika, żeby tego krzyża nie było widać. A teraz krzyż i tak jest na wierzchu, bo jest duży krzyż powieszony właśnie w tym miejscu. Także tutaj my się modlimy, tutaj pracujemy, tu razem z nami mieszkają też starsze panie, którymi no, czasem nie miał się kto zajmować, czasem chociaż miały dzieci, dzieci nie umiały okazać im serca, a jedynymi osobami, które ich kochały, to byłyśmy my. Także tak to wygląda czasem, różnie to bywa. Przychodzą też tu dzieci, przychodzi młodzież. Dziwią się, że zakonnice mogą być szczęśliwe, oni w ogóle w to nie wierzą, w ogóle. Zakonnica i szczęśliwa to im się kłóci, to jest, to nie jest to, co ma być, a jednak tak jest. I wtedy stawiają sobie pytanie o sens życia, o Pana Boga, no i o to właśnie, co daje wiara. Także tak to wygląda. A tak jak mówiłam, pracujemy z Litwinami, ale też mamy i kontakt z Polonią, nie za wielki, ale jest kontakt też.
Same siostry pol polskie.
Nie, tu jest wspólnota polsko-litewska, tylko ja jestem jedna Polka, a dwie są siostry Litwinki. Jedna, którą widziałyście, która się tam z wami wita, to jest Litwinka. I w niedzielę otrzyma habit zakonny. W niedzielę będziemy mieć taką uroczystość. E, otrzyma habit zakonny. A druga siostra była u babci i ona na pewno się zjawi. Zaraz ją tutaj zawołam. To jest siostra, która wstąpiła do naszego zgromadzenia jeszcze w czasach komunistycznych, kiedy właśnie siostry musiały się ukrywać, bo to nie było... W Polsce było ciężko, ale siostry chodziły cały czas w habicie. Tutaj w czasach komunistycznych nikt nie wiedział, że to jest siostra zakonna. Nie mogły pokazać się w stroju zakonnym absolutnie. I nasza matka generalna, kiedy w latach osiemdziesiątych odwiedzała siostry, to musiała zdjąć habit i ubrać się i przebrać się za osobę, tak, za osobę cywilną. Nie mogła oficjalnie pokazać, że jest osobą wierzącą.